Simona Patalano i Angela Fabiani. Zaro we Włoszech. Orędzia Maryi. Simona. Zobaczyłam mamę. Była cała ubrana na biało. Brzegi sukni były złote. Na piersi miała serce z ciała ukoronowane białymi kwiatami, a nad sercem maleńki płomień. Mama prawą ręką wskazywała na swoje serce, a lewą wyciągała ku nam, jakby podawała nam dłoń. Na głowie miała welon, który był zarazem jej płaszczem, cały biały, poprzetykany złotymi punkcikami, i miała koronę królowej. Stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci moje, przychodzę do was, by was przyprowadzić do mojego i waszego Jezusa. Przychodzę do was, by was prowadzić, by wziąć was za rękę, by ponieść was w moich ramionach. Pozwólcie się nieść w ramionach, moje dzieci. Pozwólcie się kochać. Dzieci, Bóg Ojciec jest dobry i sprawiedliwy. Jest Ojcem miłosierdzia i miłości. Lecz, och dzieci moje, nie możecie się od Niego oddalać, odwracać się od Niego plecami, a potem narzekać, że was nie słucha, że wam nie pomaga. Trwajcie w wierze. Dzieci, patrzcie na mojego Jezusa rozpiętego na krzyżu. Jego otwarte ramiona zapraszają was do Niego. Oczekuje was. Czeka na wasz krok ku Niemu. Jest gotów was przyjąć i wam przebaczyć. To do was należy przybliżyć się do Niego. Kocham was, dzieci moje, módlcie się. Dzieci, módlcie się za mój umiłowany Kościół. Módlcie się. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pośpieszyliście do mnie.
Angela. Tego wieczoru mama ukazała się cała ubrana na biało. Była okryta wielkim, błękitnym płaszczem, delikatnym i poprzetykanym światełkami. Ten sam płaszcz okrywał także jej głowę. Na głowie miała koronę z dwunastu gwiazd. Mama miała ramiona otwarte w geście przyjmowania. W jej prawej ręce miała długą koronkę różańca świętego, białą, jak ze światła, która jej sięgała prawie aż do stóp. Stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Na niej był wąż, albo raczej smok, tak wyglądał, który usiłował szeroko otworzyć swoją paszczę i mocno uderzał swoim ogonem. Ale mama powstrzymywała go mocno. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, dziękuję, że także tego wieczoru jesteście tutaj, w moim błogosławionym lesie, by mnie przyjąć i odpowiedzieć na to moje wezwanie. Dzieci najukochańsze, jeśli jestem jeszcze tu między wami, to jest tak z niezmiernego miłosierdzia Bożego. Jestem tu, by was ocalić i by przynieść wam orędzie nadziei. Dzieci najukochańsze, tego wieczoru przychodzę do was jako Królowa Nieba i Ziemi. Przychodzę do was jako Matka Miłosierdzia. Przychodzę do was jako Matka Bożej Miłości. Lecz nade wszystko przychodzę do was jako Matka Nieskończonej Miłości. Dzieci najukochańsze, również dziś wieczorem przychodzę, by prosić o modlitwę. O modlitwę za mój ukochany Kościół. Przychodzę prosić was o modlitwę za mych wybranych i umiłowanych synów, którzy tak często sprawiają, że cierpię.
Dzieci, módlcie się dużo za waszą diecezję. Módlcie się, aby Duch Święty zatopił was w łasce. Dzieci, Kościół jest oblężony i okryty dymem nieprzyjaciela. Jest otoczony dymem szatana. Och, płaczę, płaczę z powodu tych wszystkich moich synów, wybranych i umiłowanych, którzy swoim złym przykładem oddalają tak wiele moich dzieci od Kościoła. Dzieci najukochańsze, ja was kocham przeogromną miłością. Kocham was, dzieci. Podajcie mi swoje dłonie i idźmy dalej razem. Dzieci, droga, która wiedzie do świętości, nie jest łatwa. Jest pod górę i będziecie musieli wiele razy upaść, ale nie lękajcie się. Uchwyćcie się mych dłoni i podnieście się. Jestem tu. Podajcie mi swe dłonie i otwórzcie mi swoje serce. Dzieci, jeszcze raz pragnę, żebyście wszyscy się poświęcili mojemu niepokalanemu sercu. Dzieci, dziś przechodzę pomiędzy wami. Dotykam was. Uzdrawiam wasze serca i wasze dusze. Mama przeszła wśród obecnych i dotknęła każdego w szczególny sposób. Na koniec pobłogosławiła wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego.